Dlaczego to dalej parzy?
Mówiłem, nic się nie skończy, póki nie skończy się gra.
A więc ja kończę tę grę natychmiast!
Aby na pewno?
Ach, każde zdanie będziesz zaczynać od aby albo a może?
A może?
Widzę, że miałam rację.
Aby na...
Tak!
Lepiej się nie denerwuj, ta gra ma zbyt wielką moc.
Jedyna moc, jaką ma, to moc, którą jej daliście.
To czemu moja ręka znów się rusza?
Gra się skończyła, Richard!
Ale marynowane ogórki nie.
Och!
A! O!
Tęczowe biuro skarg, czym mogę służyć? Wydaje się, że to prosta sprawa.
Aby na pewno?
Zamknij się, ty wredny matole! <laughs> Nie, nie mówiłam do pana. Założę się, że jest pan bardzo przystojny.
A może?
Myślisz, że rozmowy z takimi gamoniami jak ty przez cały dzień to coś przyjemnego? O, przepraszam, no tak, po części to było także do pana. Oczywiście przełączę pana do kierownika.
A może nie?
Jak cię zaraz walnę, ty...
Podsumowując, gdyby temperatura Ziemi wzrosła o 1 stopień, poziom oceanów podniósłby się i wywołał wielką katastrofę!
Nie przypuszczałem, że globalne ocieplenie jest dla ciebie takie śmieszne. 3 godziny prac społecznych. Kto chciałby spędzić ze mną czas w mojej samotni medytacyjnej zamiast wyjechać z rodzicami na wakacje?
Co jest?
No dalej!
No dobrze, Darwin. A kto chciałby złożyć ślubowanie milczenia do końca wakacji?
Proszę!
Ha, nie pożałujesz. Dobrze by było, żeby zgłosił się też ktoś do protestu ekologów na ten weekend. Przykujemy się do drzewa, które chcą wyciąć na 48 godzin. Jesteś pewien, Darwin? Nie będę cię oszukiwał. Mogą nas spałować.
Musimy skończyć tę grę!
Rozłóżcie karty, dajcie kostkę i zaczynamy!
Dobra, ale trzeba przejść planszę jak najszybciej, to znaczy, że nie wymieniamy kart, bez względu na to, jak wredne będą wyzwania. Wymieniam.
Mieliśmy przecież nie wymieniać.
Chcesz widzieć, jak się myje językiem?
Wymień, wymień, wymień!
Do końca gry gra złowieszcza muzyka.
Wyzwanie! Żongluj płonącymi nożami!
Dawaj, Richard! Dasz sobie radę! Spokojnie, zajmiemy się tym później. Prowadź auto z tylnego siedzenia. Poradzę sobie, poradzę sobie!
Aby na pewno?
Ucisz się wreszcie!
Kaszana, co to jest?
Każdy bierze drugą kartę!
Stop klatka, to znaczy, że...
No, uprzedzaliśmy was! Jak nas wszystkich tak przystopuje, to jesteśmy ugotowani!
Trzęsienie ziemi.
Grawitacja to twój wróg. Co to niby ma...
Wielkie ręce!
Aby na pewno?
Odwrócona syrenka!
Nic się nie dzieje.
No bo już się kiedyś zadziało. Rybia głowa, nogi.
Rzucaj kostką!
Randka z owcą! Pieczone jagnię. Znaczy, kurczę, rachunek proszę!
Sanki z wanny!
Już prawie koniec!
Na koniec trzeba wyrzucić dokładną liczbę punktów.
Robi się! 5. O nie, znowu kaszana! Nikt nie może oddychać aż do końca gry.
A może...
Proszę, niech będzie 6!
Chyba żartujecie!
Hurra! Uratowani! Zniknęło wszystko, co nas spotkało podczas gry! Prawie.